Czy zdarzyło ci się kiedyś, że tak bardzo chciałeś coś zrobić, że mógłbyś rzucić wszystko, aby się za to zabrać? Czułeś tak silną chęć zrobienia czegoś, że nikt nie mógłby cię powstrzymać? Jeśli doświadczyłeś takiego uczucia, to znaczy, że byłeś wtedy naprawdę silnie zmotywowany. Nie zastanawiałeś się nad tym, czy coś robić, czy nie. Nie myślałeś o tym, co może nie wyjść. Zamiast tego, byłeś skupiony na działaniu i robiłeś systematyczne kroki do przodu. Problem w tym, że tak naprawdę rzadko czujemy wewnętrzną motywację. Zazwyczaj po prostu nie chce nam się robić pewnych rzeczy, a do innych musimy się zmuszać. Pomyśl tylko, z jak wielu świetnych pomysłów zrezygnowałeś, bo zabrakło ci motywacji, aby je zrealizować. Pobierz e-booka 3 pytania, które pomogą ci osiągnąć sukces i dąż do celu. Proste sposoby na motywację. W moim życiu motywacja nie zawsze była obecna. Przez długi czas szukałem technik i metod motywacyjnych, tak aby tylko w końcu zrobić coś ze swoim życiem. Postanowiłem przez pewien czas testować najróżniejsze sposoby na wywoływanie stanu motywacji. Dzisiaj pokażę Ci 10 sposobów, dzięki którym stan silnej motywacji będziesz mógł wywoływać, kiedy tylko zechcesz. Wszystkie są przeze mnie praktykowane już od dłuższego czasu i uzyskuję dzięki nim znakomite efekty. Poniższe metody na motywację najlepiej używać łącząc je i modyfikując. W rozwoju osobistym zawsze eksperymentuj i sprawdzaj, co jest dla Ciebie najlepsze. Aktualizacja 24.03 2017. Zanim zapoznasz się z technikami na pobudzanie motywacji, jeszcze jedno. Ten artykuł powstał 9 lat temu. Od tamtej pory moje podejście do motywacji dość mocno się zmieniło. Opisane niżej techniki wciąż są aktualne, jednak uważam, że aby uzyskać długotrwałą motywację w naszym życiu, potrzebne jest trochę inne spojrzenie na temat motywacji. Pisałem o tym na tym blogu w artykule Motywacja. 10 skutecznych technik, które pobudzą w tobie motywację. 1. Wyznaczaj sobie cele. To absolutna podstawa. Wyznaczanie celów nastawia twój umysł na ich osiągnięcie. Zanim zaczniesz coś robić, dokładnie zastanów się nad tym, co chcesz osiągnąć. O wiele łatwiej pobudzić motywację, gdy wiesz, jaki ma być efekt twojego działania. Jakie cele wyznaczać? Niech będą one ambitne, im większy cel, tym większe pobudzenie dla twojego umysłu. Oczywiście nie powinny być zupełnie niemożliwe do spełnienia, ale pozwól sobie na odrobinę fantazji. Szybko zauważysz, że wyznaczanie naprawdę ambitnych celów znacznie zwiększa twoją efektywność. Jeśli twoje cele wydają ci się za duże, nie zmieniaj ich, po prostu podziel je na mniejsze, zastanów się nad poszczególnymi elementami większego celu. Jak stawiać sobie cele?
Najlepiej je wszystkie wypisać. Jeśli chcesz po prostu się nauczyć materiału na egzamin, zapisz to na kartce. Jeśli zaś pragniesz nadać sobie ogólny kierunek swoich działań, możesz wykonać następujące ćwiczenie. Na kartce A4 narysuj 4 duże okręgi, 2 okręgi w dwóch rzędach. Niech zajmują całą kartkę. W ostatnim okręgu wypisz lub narysuj symbolami wszystko, co chcesz osiągnąć w całym swoim życiu. Pomyśl, jak chcesz, aby wyglądało twoje życie w przyszłości. W przedostatnim okręgu zrób to samo, tylko że dla całego przyszłego roku. Pomyśl, co chcesz osiągnąć w trakcie nadchodzącego roku. Drugi okrąg to twoje cele na przyszły miesiąc, a pierwszy to cele na jutrzejszy dzień. Jeśli osiągniesz cele z pierwszego okręgu, dużo łatwiej będzie ci osiągnąć te z drugiego, i tak dalej. 2. Wizualizuj osiągnięty cel. Znajdź 5 minut na wizualizację efektu swojej pracy. Jakiekolwiek zadanie masz zaplanowane, pomyśl, jak to będzie, gdy już to zrobisz. Jak będziesz wyglądać? Jak się będziesz czuć? Niech to będą pozytywne obrazy. Zobacz efekt twojej pracy w jak najlepszym świetle, poczuj ogrom wiedzy, którą zdobyłeś. Pomyśl, co teraz, gdy już masz to z głowy, będziesz robić. Poczuj całym sobą przyjemność płynącą z dobrze wykonanego zadania. Ciesz się z tego, co sobie wizualizujesz. Postaraj się, aby stworzony obraz był bogaty w szczegóły. Wykonuj to ćwiczenie przynajmniej raz dziennie, przez kilka minut. Jest to jedne z silniejszych narzędzi do osiągnięcia prawdziwej motywacji. 3. Wypisz korzyści. Weź pustą kartkę i długopis, i zacznij wypisywać wszystkie korzyści, jakie przychodzą ci do głowy w związku z wykonaniem danego zadania. Więcej wolnego czasu, radość kogoś bliskiego, otrzymanie wynagrodzenia, możliwość spotkania z przyjaciółmi, nauczenie się czegoś nowego. Nie wszystkie muszą być silnie uargumentowane i logiczne. Wypisz wszystko, co ci przychodzi na myśl, nawet jeżeli twoje powody będą śmieszne lub pozbawione sensu. Ważne jest, aby było ich jak najwięcej. Gdy już stworzysz taką listę, zupełnie inaczej będziesz podchodził do zaplanowanego zadania. Przed wypisaniem listy ledwo mogłeś znaleźć jeden powód, a teraz masz już ich tak wiele. 4. Planuj. Dokładnie zaplanuj to, co masz do zrobienia. Świadomość tego, jak ma wyglądać efekt, nie zawsze wystarczy. Planowanie pozwala na ujrzenie również całego procesu, nie tylko efektu. Każde skomplikowane zadanie jest złożone z najprostszych elementów. Dlatego, gdy dokładniej wypiszesz sobie poszczególne kroki, które doprowadzą cię do osiągnięcia danego celu, łatwiej będzie ci zabrać się za poszczególne elementy procesu. Całość nie będzie się już wydawać taka trudna, bo będzie składać się z prostych czynności. To pozwoli ci również śledzić twój postęp. Wiedza, w którym jesteś miejscu i jak daleko ci do osiągnięcia celu, rozbudzi motywację i poprawi twoją efektywność. 5.
Wykorzystaj metodę 5 minut. Gdy masz do zrobienia coś, na co nie masz ochoty, zdecyduj się na robienie tego tylko przez 5 minut. Powiedz sobie 5 minut, ani chwili dłużej. Taka perspektywa znacznie ułatwi ci zabranie się do tego zadania, a co więcej, często okaże się, że gdy już będziesz robić coś przez te 5 minut, nie skończysz po tych 5 minutach, ale będziesz robić to znacznie dłużej, niż zaplanowałeś. Dlaczego się tak dzieje? Ponieważ w tym czasie postawisz najtrudniejszy, bo pierwszy krok, a dzięki temu motywacja może nie stanowić dla ciebie dłużej problemu. 6. Połącz cel z najwyższą wartością. Zastanów się, co stanowi dla ciebie najważniejszą rzecz w życiu. Zdrowie, rodzina, miłość, wykształcenie, dobra zabawa. Co przedkładasz nad wszystkie inne wartości? Dla którego z tych obszarów jesteś w stanie naprawdę się poświęcić? Gdy już ustalisz, może być więcej niż jedna, najważniejszą wartość, połącz ją z zadaniem, które masz do wykonania. Możesz zrobić to poprzez zadawanie sobie pytań: co mi to da? Co ci da nauka tego materiału? Zdasz egzamin. Co ci da zdanie egzaminu? Nie będziesz miał poprawki. Co ci to da? Będziesz miał więcej wolnego czasu. Co ci da wolny czas? Będziesz mógł spędzać czas z przyjaciółmi albo gdzieś wyjechać, co oznacza dobrą zabawę. Naprawdę prosty sposób na silną motywację, prawda? W artykule Poznaj swoje wartości znajdziesz wiele rad, które pomogą ci odkryć twoje najgłębsze wartości. 7. Bądź pozytywnie nastawiony. Zwracaj uwagę na swoje myśli. Obserwuj je cały czas, zwłaszcza gdy myślisz o czekającym cię zadaniu. Gdy okaże się, że są one negatywne, zamień je na pozytywne. Skończ z wszelkimi nie uda mi się, to jest trudne, nie dam rady. Gdy to sobie mówisz, masz rację. Nastawiasz swój umysł na porażkę, a w efekcie twoja wydajność znacznie spada, i rzeczywiście nic ci się nie udaje. To jak samospełniająca się przepowiednia. Gdy myślisz, że dasz radę, że to będzie łatwe, że wszystko ci pięknie wyjdzie, również masz rację. Nastawiając swój umysł na sukces, pobudzasz go do działania. Twoja efektywność znacznie wzrasta. Wyrób sobie nawyk pozytywnego myślenia. Masz ogromne możliwości i uwierz w to, a będziesz działać dużo lepiej. Co więcej, perspektywa sukcesu natychmiast pobudzi twoją motywację. 8. Zobacz siebie zmotywowanego. To technika, która pobudza motywację na poziomie emocjonalnym. Polega na wizualizowaniu siebie na ekranie kinowym. Pomyśl, że siedzisz sam w kinie naprzeciwko wielkiego ekranu, a tam widzisz film, na którym ty sam wykonujesz zadanie, do którego chcesz się zmotywować. Wyobraź sobie siebie ogromnie zafascynowanego wykonywaną czynnością. Poczuj zapał, który wręcz wrze w tobie z ekranu. Zobacz wszystkie szczegóły, sposób poruszania się, wyraz oczu, gwałtowność ruchów. Zwróć uwagę na kolory filmu, na dźwięki, które słyszysz. Wejrzyj w swoje myśli, widząc siebie na tym filmie, ogromnie zmotywowanego. Gdy już zobaczysz dokładny obraz siebie w tak silnym stanie na ekranie kinowym razem ze wszystkimi szczegółami i razem z wszystkimi emocjami, wejdź w ekran i wejdź w swoje ciało. W momencie gdy to zrobisz, poczuj to wszystko, zachowuj się tak, jak przed chwilą to widziałeś na ekranie. Zintensyfikuj wszystkie te doznania. Jest to bardzo silne narzędzie i pozwoli ci poczuć motywację natychmiastowo. 9. Słuchaj motywującej muzyki. Zdarzyło ci się kiedyś coś takiego, że słuchałeś jakiejś piosenki, a ona wywołała w tobie określony stan emocjonalny? Jest to zjawisko warunkowania emocjonalnego, zwanego inaczej kotwicą. Są bodźce, które wywołują u nas określone stany emocjonalne. Jak to możesz wykorzystać? Dzięki wszystkim sposobom, które właśnie przeczytałeś, możesz wywołać silne uczucie motywacji. W momencie, gdy osiągniesz już ten stan i wystarczająco mocno go zintensyfikujesz, włącz jakąś piosenkę, najlepiej wesołą i energiczną. Wybierz taką, której wcześniej nie słuchałeś. I podczas gdy ona będzie sobie lecieć, ty upajaj się swoim silnym stanem motywacji. Twój mózg połączy ten stan z bodźcem zewnętrznym, którym jest piosenka, i gdy następnym razem jej będziesz słuchać, stan motywacji znów się pojawi. 10. Nagradzaj się. Stara, dobra metoda, którą wszyscy lubią. Pomyśl, jak możesz się nagrodzić za osiągnięcie celu. Co zrobisz, gdy uda ci się wykonać zadanie dobrze? Zjesz coś słodkiego? Pójdziesz do kina? Pozwolisz sobie na godzinę relaksu? Wybór należy do ciebie, a warto się nad tym zastanowić, bo przestawia to twoje myślenie z trudu zadania na przyjemność nagrody. Spróbuj wszystkiego i zobacz, co działa dla ciebie najlepiej. Być może któryś z tych sposobów tak ci się spodoba, że będziesz go praktykować już zawsze przed wykonywaniem przeróżnych zadań. Jeśli już teraz zabierzesz się za praktykowanie wszystkiego, co tu przeczytałeś, motywacja będzie ci towarzyszyć zawsze, gdy tego potrzebujesz. Mit motywacji. Poniższy fragment to dodatek do artykułu napisany dnia 24.03.2017. Ten artykuł powstał już 9 lat temu. Od tego czasu moje spojrzenie na tematykę motywacji zmieniło się w dość wyraźny sposób. Treści, które tutaj opublikowałem, są wciąż aktualne, jednak nie przykładam już aż takiej wagi do stawiania celów i wizualizacji. Myślę, że mogą być pomocne, jednak są inne, ważniejsze rzeczy. Pobudzanie motywacji za pomocą wizualizacji czy muzyki ma raczej krótkotrwały skutek. Dużo ważniejsze w pracy nad motywacją jest to, jakie życie dla siebie wybierasz. Czy to, co robisz na co dzień, to, gdzie mieszkasz, oraz to, z jakimi ludźmi się zadajesz, jest dla ciebie dobre? Czy masz życie, które naprawdę chcesz mieć? Czy może wcale nie żyjesz w zgodzie ze swoimi potrzebami, pragnieniami i marzeniami? Silna motywacja to w dużej mierze kwestia odwagi do bycia ze sobą szczerym i odpowiedzenia sobie na pytanie, czego ja tak właściwie chcę od życia? Nie zawsze jest to łatwe, bo często mamy w głowie mnóstwo społecznych schematów, które mówią nam o tym, kim powinniśmy być i co powinniśmy robić. Odklejenie się od tych schematów jest pierwszym krokiem do tego, aby móc zajrzeć w głąb siebie i poznać to, co jest dla nas naprawdę ważne. A gdy już to poznamy, wtedy pozostaje nam dokonywać w życiu takich wyborów, aby to, co robimy każdego dnia, było w zgodzie z nami. Jeśli nam się to uda, motywacja będzie zawsze z nami. Nawet wtedy, gdy nie będziemy w najlepszym nastroju. Motywacja nie powinna być silnym, krótkotrwałym wystrzałem energii do działania, ale głębokim i stabilnym poczuciem, że lubimy swoje życie i z wielką przyjemnością zrobimy wszystko to, co sobie zaplanowaliśmy.